Yet?
Hej,
No, not yet.
You must be slacking.
hej, witam w kolejnej bocznej misji Franklina.
He's always slacking.
He's a fool, bro.
Yeah, sometimes.
Anyway, talking of fools, what would you say if I told you some fools I knew were running a little racing competition?
Nieznajomi dziwacy.
And as luck would have it, they got this really beautiful silver medal with your name on it.
I say go fuck yourself.
Bronze medal then? <laughs>
<laughs> Funny motherfucker.
Zdobądź samochód. A co mu jest zły? Całkiem niezły, trochę poobijany. No może jakiś lepszy mi się trafi. Na linię startu szukamy. Jak już dojadę na metę, będzie za późno. Nic tu nie widzę. Dobra, pojedziemy tym i tak jesteśmy najlepsi.
Are you racing or walking, Franklin?
Proszę.
Okay, let's go.
Moje miejsce. 3, 2, 1. Go! A ten co?
Hey, take it easy.
Od razu mnie chciał w trąbę zrobić. Co tam pisało? Przytrzymaj co?
Come on!
Ło, drzewo!
Yeah, fuck this shit.
Drzewo to nie jest przyjaciel kierowcy. Fajne są te znaczniki na drodze.
You dick!
Rozświetlające drogę, jak jechać.
Bye now.
Nie mam czasu spojrzeć na ten...
How are you
Man, you can't.
Ale straciłem.
still in this?
Kto mówi, że tu jeżdżą samochody tą drogą? Jedź w którąś stronę. Ale dałem ciała. Zawiesiłem się. Spoko, ostatni nie będę. Ten znowu
Hey, you might actually
See you later.
zostawia drogę.
Bitch ass bullshit.
Działa to cudo, tutaj działa. Wejście w nadprzestrzeń. Najgorsze jest wyjście z tej nadprzestrzeni.
Jak tu prosto. <clears throat> Lekko w lewo. Tam ostro w lewo.
Relax, you where you belong.
Ja, byłoby dobrze, gdyby nie... Jestem pierwszy. Tak, jestem. Tylko nie zepsuć tego. Meta! Bingo! Pierwszy! I wywrotka na koniec. No, to widzieliście mistrzunie. Na srebro, czarny koń. Co znaczy czarny koń? Czysty wyścig. Pięknie, srebro. Mógłbym to przejechać na złoto spokojnie, biorę lepszą furę i...
Oh, there go my neighbor. What up, Frank?
W wyścigach ulicznych, mam teraz na mapie, tak? Wyścigi. Jest 8. Zobaczmy, czy już w tej chwili jakieś są. Są, już są wyścigi. Jest tutaj. I jest tutaj. O, trochę jest. No, powtórzę tą misję sobie. Powinno być na złoto. Jakiś fajny samochód muszę sobie znaleźć. Zresztą ten był fajny, bo jest lekki. Lekki, dynamiczny.
I thought everyone in this city had a car.
A co tam jest za niebieska kropka?
Is everyone in this town so dense? Of course you are. Hey, you want a cut of this? Come back in a car we can fit in and get us out of here.
Aha, chłopaki z dzielni robią napad.
On your knees and stay down till we're gone. We need transport. But fast.
Lame ass bitch.
No i co, chłopaki, macie w planie? Ciekawe, gdybym ich wziął na muszkę.
We got guns too, tough guy. Keep it to yourself.
No, chłop nic nie robi.
That can't be.
16 dolców mi zwinęli. No nie, no jaja. Takie zwykłe oprychy. Mustang, słuchajcie. Mustang. To jest Mustang 2005 tak zwany. Czyli edycja Mustanga, która wyszła w 2005 roku. Stylizowana na serii z lat 60., 65-67. Po wielu latach beznadziejnych Mustangów, właśnie ta od 2005 wygląda tak ładnie jak ten. W 2010 był taki gruby lifting. Mocno został zmieniony przód, ale ogólna sylwetka została zachowana typowego muscle cara. Dobra, co my robimy? No może jakąś konkretną misję teraz. Pojadę. Tej z wyścigów na razie nie będę powtarzał. Srebro mi wystarczy. Ja wam dziękuję i do zobaczenia w następnej, konkretnej już być może misji. Bye.